W najbliższych dniach przydadzą nam się parasole. Witam serdecznie, Agata Sfornowska. We wtorek Polska pozostanie pod wpływem przemieszczających się z zachodu na wschód frontów atmosferycznych. Początkowo frontowa strefa opadów zaznaczy się głównie w województwach zachodnich. Z upływem godzin zacznie padać również w dzielnicach centralnych, a po południu od Suwalszczyzny przez centrum aż po Górny Śląsk mogą pojawić się lokalnie gwałtowne burze z gradem. Padać nie powinno jedynie w Małopolsce, tu będzie najpogodniej. Do naszego kraju napłynie bardzo ciepłe i wilgotne powietrze z nad Bałkanów. Na wschodzie od dwudziestu trzech do nawet dwudziestu siedmiu stopni na południowym wschodzie. W centrum około dwudziestu pięciu, w Krakowie dwadzieścia sześć stopni na termometrach. W Gdańsku dwadzieścia, a w Gorzowie Wielkopolskim i w Szczecinie będzie najchłodniej, tam osiemnaście stopni. Ciśnienie wyniesie dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy hektopaskale, wiatr będzie umiarkowany, a podczas burz dość silny. W kolejnych dniach o parasolach szczególnie powinni pamiętać mieszkańcy województw wschodnich. Do zobaczenia.